30 maja 2025, piątek, dzień Wenus i dziś na karcie dnia ja. I zagadka, dlaczego mam dziś różowy sweterek? I kto <laughs> pierwszy do tablicy z dobrą odpowiedzią przyjdzie, to ma u mnie darmowe czytanie 30-minutowe. Przetasowane, nieprzełożone. Zobaczmy, co też... Ach, dwie buławy. Dzień rozkminek na temat podejmowania decyzji, w co wkładamy energię, od czego ujmujemy, czy to, w co wkładamy energię, przynosi nam adekwatne spełnienie. Bo w dwójce buław są przepotężne rozkminki na temat przeróżne, od miłościowych, po zakupowe, przeprowadzkowe, wszelkie. Ale zwykle tak, dwie buławy oznaczają czas rozkminek, nie zawsze przyjemnych, bo no, gdybyśmy byli pewni swoich decyzji, tego co robimy, co nam się przydarza, co przyciągamy właściwie do swojego życia, to byśmy nie musieli rozkminiać. No więc rozkminiamy. Może dodatkowe informacje, jakie dzisiaj dostaniemy, może zostaną zebrane dodatkowe wiadomości, które spowodują znowu wątpliwości kolejne, ale na jakiż to temat? <laughs> Buławowo. Buławowo w ten piątek. No a ja lubię tę kobitkę akurat na tej talii. Jest przeasertywna i pełna mocy. Właśnie. Mocy. Mocy, niekoniecznie siły, bo tutaj jest różnica. Ale właśnie, myślę, że dzisiaj będą rozkminki. No jako że mamy dzień jaki mamy, tak odnośnie to dotyczy tego konkursu <laughs> na odpowiedź. Dlaczego mam różowy sweterek? No właśnie, czy przedłożymy tutaj dzisiaj, w ten piątek, w Dzień Wenus, swoje potrzeby nad potrzeby innych, czy to będzie na odwrót? No kobiety, wiecie, o czym mówię, nie? Dzień rozkminek. Królowa mieczy na spodzie, więc znowu intelekt nam tu wkroczy. Nie uczucie, tylko intelekt, więc wiadomości urzędowe także dotyczące przeróżnych zabiegów chirurgicznych, może jakieś zmiany terminów tutaj zechciały nastąpić. W każdym razie nic takiego nie wydarzy się dzisiaj, co by miało nas pozamiatać, poskładać.
Przynajmniej tak to widzę. Raczej dobry dzień, dlatego, bo dziewiątka <laughs> akurat buław w tej talii mówi mi o tym, że no, zadbaj o siebie, a po prostu wszyscy skorzystają. Także chyba dzisiaj tak, przechadzka. I to jest <laughs> bardzo rozsądne. Jak nie wiesz, co robić, to idź na przechadzkę. Dokładnie. Dobra. Karta rada. O, paź mieczy. Kurczę, chyba to wczoraj wieczorem też mi wypadło przy skorpionach. Albo przy wadze, nie wiem. Na nów w bliźniętach. No, paź mieczy. Z rozwagą, z ciekawością, z rozsądkiem. Ach, nie chcę podejrzeć z podejrzliwością, <laughs> ale paź mieczy jest dosyć wnikliwy. Więc... I znowu tutaj też królowa mieczy na spodzie. Ja cię kręcę, dziewczyny. Taka rada chyba, że po prostu może trzeba by dzisiaj przedkładać rozum jednak nad uczucia rzeczywiście i do panów, jeśli by jakiś pan słuchał też, może dzisiaj trzeba by przedkładać troszkę rozum nad uczucia i nie dać sobie grać na emocjach. O, taka podpowiedź. Dobrego dnia.